Mam na imię Emilia, to jest Iza, jesteśmy z 7 Liceum Ogólnokształcącego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego.
Iza, miło mi.
Śpiewamy już od paru lat, ale tak naprawdę dopiero razem od września.
Ze sobą od września.
No, połączyła nas wspólna pasja, śpiewanie i teatr, bo jesteśmy w klasie teatralnej. No, chciałybyśmy w przyszłości uczyć w teatrze, ewentualnie w szkole emisji głosu albo edukacji teatralnej.
A co was skłoniło do przyjścia na ten casting i do wzięcia udziału w tej zabawie?
Znaczy, lubimy chyba śpiewać. Każda z nas wiąże z tym swoją pasję i jest to nasze hobby. To jest coś, w czym czujemy się naprawdę dobrze i chyba chciałyśmy po prostu spróbować swoich sił, zobaczyć, czy naprawdę umiemy śpiewać, czy <laughs> mamy skończyć i
Let me hold you for the last time. It's the last chance to feel again. Let me rock me, now I can't feel anything. When I love you so untrue, I can't in control this myself. When I'm speaking, it's the voice of someone else. Oh, tears me up. I try to hold on, but it hurts too much. I try to forgive, but it's not enough to make it all okay. You can play on broken strings. You can feel anything that your heart don't want to feel. I can tell you something that is real. All the truth words and lies worse. How can I give any more when I love you a little less than before? Oh, are we doing? We are turning into dust, playing house in the ruins of us, running back through the fire when there's nothing left to save. It's like chasing the very last train when it's too late. Too late. Oh, tears me up. I try to hold on, but it hurts too much. I try to forgive, but it's not enough to make it all okay. You can play on broken strings. You can feel anything that your heart don't want to feel. I Can tell you something that is real. All the truth hurts and life's worse. How can I give any more when I love you a little less than before? But we run into the fire when there's nothing left to say. It's like chasing the very last train when we both know it's too late, too late. You can play on broken strings. You can feel anything that your heart don't want to feel. I can tell you something that is real. All the truth hurts and lies worse. How can I give any more when I love you a little less than before? Let me hold you for the last time. It's the last chance to feel again.
Dziewczyny, wasz występ mi się podobał bardzo, bardzo wasz mi się występ podobał. Obydwie macie ogromny potencjał, macie głos, dobór repertuaru jak najbardziej dobry i ja jestem jak najbardziej na tak.
Dziękujemy.
Słuchajcie, dziewczyny, ja tak was ocenię. Iza, bardzo fajna dynamika głosu. Masz bardzo interesującą barwę. Bardzo mi się podobała wasza harmonizacja głosów w tych partiach wspólnych. Bardzo fajnie sobie z tym poradziłyście. Bardzo fajny repertuar. Mnie się występ bardzo podobał, jestem na tak.
Dziękujemy.
Ja również jestem na tak, od razu powiem, a to z racji, mówię, takich względów, które tutaj wymienił Piotr, jak i również myślę, że jako pierwsze występujące mieliście tutaj dosyć no, taką nie tyle, że tremę, ale na pewno jest wam bardzo ciężko. Jestem na tak.
Więc no cóż, moja wypowiedź będzie tylko czystą taką formalnością. Dziewczyny, na pewno słychać, że nie od dzisiaj śpiewacie, tak? Macie bardzo czysty głos, fajny występ, fajne wykonanie. Także no cóż mogę powiedzieć, jesteśmy na tak i zapraszamy do półfinału, a was proszę o gorące brawa.
No, jest po prostu super, jest taki czad, jest taka energia, że po prostu tylko iść i jeszcze śpiewać. <laughs> Udało się.
Jest fajnie, naprawdę udało się w końcu. Udało się, dobrze było.
Tak, tak.
Teraz komisja zadecyduje, komisja półfinałowa zadecyduje, czy będziecie w finale lub możecie walczyć o głosy publiczności na serwisie Co za dzień. Będziecie walczyć?
Na pewno, oczywiście.
Oczywiście, że tak.